Międzynarodowe Konfrontacje Baletowe w Kołobrzegu to konkurs organizowany od 2015 roku, który zrzesza wokół siebie profesjonalne niepubliczne szkoły baletowe z Polski i Europy. Jest to bardzo prestiżowa impreza skupiająca ludzi kultury i sztuki tanecznej, jednocześnie otwarta dla szerokiej publiczności. W tym roku już po raz dziewiąty będzie można zobaczyć sztukę przez duże S. Dzisiaj w Regionalnym Centrum Kultury od rana trwały zmagania eliminacyjne.
Cieszę się ogromnie, bo tak licznie przybywają do Kołobrzegu. Pokochali nasz Kołobrzeg. Przed chwilą właśnie usłyszałam, bo ja co roku mówię, że to już ostatni raz i że to jest najlepszy konkurs, bo szkoły jeżdżą i stwierdzili, że to jest najlepszy konkurs, także możemy być dumni. Zakochali się w Kołobrzegu i na 10. przyszłe już się zapisują.
Wydarzenie z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem. W tym roku ponownie zgłosiła się bardzo duża liczba uczestników.
Dzisiaj mamy 136 solistek tańca klasycznego, 89 tańca współczesnego, to jest na dzisiaj. I gdybym tego nie ograniczyła, to byśmy tutaj chyba do rana siedzieli.
Cały tydzień byśmy siedzieli, może kiedyś, prawda? No jest to ogromny prestiż tych konfrontacji.
Tak, i jestem tak szczęśliwa, ponieważ poziom jest z roku na rok coraz wyższy i bardzo jestem ciekawa, co w tym roku zaprezentują uczestnicy. Ciężko pracują cały rok na to i to jest jak gdyby dla nich podsumowanie ich rocznej pracy.
Dzisiejsze eliminacje odbywały się pod okiem wyjątkowego jury, którego przewodniczącą jest Zofia Rudnicka.
Te malusieńkie dzieci w paczkach, które potem przeistaczają się w piękne baleriny, to jest nasza nadzieja, można powiedzieć, artystyczna i cieszymy się, że nie tylko profesjonalne szkoły baletowe, te jakby można powiedzieć zawodowe, produkują taką ilość wspaniałych tancerzy.
Jestem po raz trzeci w zespole, chociaż grono się zmieniało. Z wielkim zainteresowaniem zawsze przyjeżdżam tutaj do Kołobrzegu, bo to jest miejsce, gdzie można zobaczyć, jak młodzież z pasją wielką prezentuje różne techniki, style, formy tańca. I to jest ważne, bo ta pasja rozwija się od najmłodszych lat i potem mamy szansę pokazać tych młodych ludzi na profesjonalnej scenie. Atmosfera jest fantastyczna. Prowadzący Iwona Wetter i cały jej zespół doskonale pracuje nad tym, aby rzeczywiście pod kątem profesjonalnym wszystko się odbywało tak, jak powinno być.
Dla mnie na przykład bardzo ważna jest jakość, tak, czyli nie tylko po prostu ilość, powiedzmy, kręconych piruetów, tylko jakość, jak się je wykonuje.
I dla mnie osobiście bardzo ważna jest interpretacja i osobowość, nawet właśnie od takich najmłodszych lat.
A już w niedzielę 28 maja o godzinie 12 w sali widowiskowej Regionalnego Centrum Kultury odbędzie się koncert galowy laureatów.
Ale nie tylko, ponieważ laureaci pierwszych miejsc mamy taką zasadę i tradycję, ale nie tylko, ze względu na to, że komisja sędziowska może wybrać sobie jakiś utwór, który nie zdobył jakiejś tam nagrody, ale był bardzo ciekawy, oryginalny. Także, a poza tym będziemy gościli studentów pierwszego roku Uniwersytetu Fryderyka Chopina i między innymi studenci pierwszego roku i nasz student, uczeń nasz, który dostał się na uczelnię i będzie również tańczył w tej grupie.
Pomysłodawcą projektu Międzynarodowych Konfrontacji Baletowych, które odbywają się w naszym mieście po raz dziewiąty, jest Iwona Wetter wraz z International Dance Academy w Kołobrzegu, które w tym roku będzie obchodzić swoje 20-lecie.